Witamy Was bardzo serdecznie.
A witamy.
Dawno nie było filmów, ale nie będę o tym mówić, no bo wiecie, to widać, ale teraz się film pojawił i będzie to film dość nietypowy, ponieważ zagramy sobie w absurdalne problemy z wagonikiem. To znaczy tego typu testy mają już parę lat, widziałem to kiedyś w necie.
Mhm.
No jest to test na zasadzie co wolisz, nie? Albo przekładasz wajchę i ginie A, albo ginie B. No i musimy tutaj wybrać. To jest chyba jeszcze bodajże taki test, że nawet jak były jakieś takie inteligentne wyznaczania trasy w autach, to się zastanawiano właśnie na podstawie takiego dylematu, co to auto powinno w takiej sytuacji zrobić.
Mhm. Aha.
Wiesz, że jeżeli jest ryzyko wypadku, które jest nieuniknione, to co jest mniejszym złem?
Kurde.
No i tutaj mamy...
Czyli naukowo teraz gramy.
Tak, tutaj mamy właściwie ten taki bardzo podstawowy
Mhm.
typ zagadki, bo to chyba właśnie głównie na tej konkretnej zagadce, na tym przykładzie działa, czyli że mamy 5 osób, nie wiemy, no 5 osób, nie wiemy jakiej są płci, nie pytaliśmy ich, i mamy jedną osobę.
Mhm.
No i teraz tak, i teraz jeżeli pociągniemy za wajchę, to zginie jedna, a jeżeli nie, no to 5.
Kogo lepiej rozjechać?
I to jest w sumie takie głupie, bo nie znamy tych osób, nie? Gdyby na przykład się okazało, że ten jeden ma wymyślić lek na raka, a tamta piątka ma brać 500 plus tylko i siedzieć w domu, no to wiadomo, co byśmy zrobili.
Mhm. A to jeszcze jest to, że aby wtedy zmienić zdanie, bo tak jak na przykład te 5 osób, no to jakby nie musisz robić nic, czyli tak wiesz, myślisz sobie, że no ale w sumie ty nic nie zrobiłeś, tak? A jakby aby zginęła jedna osoba, no to już musisz coś zrobić, czyli wiesz, tak bardziej z premedytacją ją zabijasz, a tak byś nic nie robił, nie?
<laughs> A właśnie.
Wiesz, o co chodzi, tak psychologicznie.
Tak, w sumie nie myślałem w sumie o tym w ten sposób, no ale rzeczywiście. Tylko że tutaj też jest aspekt prawny, że czasami niezrobienie czegoś jest liczone jako zrobienie.
Mhm.
Wiesz, że możesz coś zrobić, ale umyślnie tego nie robisz, czyli też jesteś winna.
Tak, chociaż powiem ci, że nie wiem, czy w tym przypadku, że zabiłeś więcej osób, czy mniej, czy akurat by ktoś za to
Nie, no raczej...
karę miał wyznaczyć, że...
No ale dobra, załóżmy, że zabijamy tę jedną, no bo chcę wiedzieć, co zrobić.
No. Mhm.
Będziemy wam zawsze mówić, że to nie jest takie proste przy każdym przykładzie, a będziemy robić zupełnie coś innego i na tym to będzie polegać.
Tak.
Nie mam pojęcia, ile to jest leveli.
No właśnie.
Kiedyś mi to podesłaliście, ja sobie to po prostu zapisałem gdzieś w notatniku, no i teraz to nagrywam. Pul.
Okej.
Splet.
A, i na końcu, chwila, zrobimy może...
A, ile osób co zaznaczyło?
Wiecie co, ja to może poszerzę trochę. O tak.
Mhm.
Myślałem, że tu nic ciekawego nie będzie, no ale spoko, bo rzeczywiście pokazuje, ile osób stwierdziło to, co my.
Okej.
Czyli 73% zgadza się z nami.
I niby aż 12 milionów głosów? Serio? No może tak.
Tak. Okej, dalej. Teraz mamy... Aha, czyli teraz mamy 4 ludzi kontra 5.
I 5 ludzi.
No i teoretycznie można by było tutaj pomyśleć o tym samym, bo ten opis nam nie mówi nic o tych ludziach, tak na dobrą sprawę.
Ludziu. Wiesz co, bo ja ci mówię, teraz staram się sobie wyobrazić, że serio tam siedzę i teraz mam naciskać tą dźwignię, czy w sumie niech się dzieje, co miało się dziać, czyli niech po prostu leci no na tą osobę jedną więcej tam, nie? Wiesz, co chodzi?
Tak.
Nie, tak powiem ci szczerze, że nie, gdybym była serio, serio w takiej sytuacji, to bym raczej nie naciskała, nie?
No dobra, ej, zróbmy tak. Czyli czekaj, bo jeszcze muszę zobaczyć. Czyli jak tego nie zrobimy... A, czyli jak nie zrobimy, to 5 zginie.
Tak? Na pewno?
Tak, jeżeli Tak.
Czyli... Aha, tak.
Czyli nie robimy nic.
No nie, tak szczerze, jak tak, w taki sposób mam się nad tym zastanawiać, to wątpię, abym nacisnęła tę dźwignię.
Splat. No i tak jak myślałem, zdecydowana mniejszość tak zrobiła. Bo to w sumie, tak jak mówiłem, jest trochę podobne do poprzedniego, czyli idą po prostu na ilość.
No tak, tak.
Podejrzewam, że potem będą gorsze dylematy. Czyli tak, jest 5 osób, a tu są moje oszczędności.
Uuu. Uuu.
Wiecie, że tak się wyrażę, a może te 5 osób zrobiło coś złego?
A może zrobili coś złego?
Każdy w sumie robi coś złego, a pieniądze są po prostu. To, na co je wydam, to jest wieś. Dobra, czekaj.
Ale ja widzę coś złego na przykład w oczach tego trzeciego. Coś mi nie pasuje w nim.
Coś jest kurde nie tak.
Coś jest z nim na pewno nie tak.
Wiecie, ja pozwolę im żyć, a oni mnie nie wynagrodzą w żaden sposób za to, nie?
Właśnie, pieniążków nie oddadzą.
<laughs> Pieniążki za las. You can pull the lever.
Nie, no to jeżeli jest na bok, no to tak.
Do nothing, tak, do nothing.
No to po prostu tak miało być, nie?
Wybaczcie.
Ogólnie.
Tak miało być.
Moje zaoszczędzone 50 zł jest jednak dla mnie ważne.
O, tak. Tak, 58% osób na pewno by tak nie zrobiło. Okej, tu jestem ja. Czyli tak, jest 5 osób i jeżeli nacisnę wajchę, to się poświęcę. No nie no, bez przesady, bo teraz ja zrobię, że nie, że nic.
No nie, no już bez przesady.
I zobaczymy. A, tutaj, no, zmądrzej, 38% by się poświęciło, tak.
A, no, zmądrzeli. <laughs> Tak.
To zawsze, to jest trochę, to mi się kojarzy trochę z takimi tak zwanymi kanapowymi partiami, nie? Które mówią, jak powinno być, ale nigdy nigdzie się nie dostają w większości, więc w sumie tak ma być w sumie.
A tu w ogóle byliśmy w tym zadaniu takim kotem Schrödingera, czy jak to się czyta.
No, tak.
Że byliśmy jednocześnie, naciskaliśmy wajchę, a jednocześnie nas tam nie było tak naprawdę i byliśmy zawiązani tam po drugiej stronie.
Ej, a poza tym jak mamy tę wajchę nacisnąć, skoro jesteśmy związani?
Ale ja właśnie o tym mówię.
A, no tak, a, dobra.
No.
Siłą woli, telekinezą.
Tak było.
Okej, czyli jest 5 osób i oryginalna...
Aha, Mona Lisa. No nie, no to bym rozwaliła Mona Lisę.
No nie, no tu akurat... Dobra.
Trudno. Nie wiadomo kto to nawet, więc...
<laughs> Jakby powiedzmy, że jest to strata, ale nie spowoduje to zapomnienia o tym, nie? Wszyscy na przykład wiemy, że coś takiego jak bursztynowa komnata istniało, no ale nie mamy pojęcia, gdzie się to znajduje.
Mhm. No.
Okej, czyli tak. A, dobra, czyli bogaty facet oferuje ci $500 000, ale wtedy zabije tego innego. Moim zdaniem tutaj powinniśmy się pobawić w licytację. Krzysztof Ibisz powinien przyjść.
I zapytać drugiego, czy coś nam za to da.
Tak. Tu, jak macie te wojny magazynowe, nie? To jest zawsze takie...
Mhm.
Tak, to jest w ogóle, bo się zastanawiałem, czemu ci ludzie tak mówią. Tutaj chodzi o dynamikę, żeby ci, którzy to licytują, nie mieli chwili na odetchnięcie i myśleli, że ciągle coś się dzieje, że muszą już teraz w ciągu 5 sekund podjąć jakąś decyzję.
A. A, okej.
No ale dobra, powiedzmy, że zapytałem się tego kolesia w cylindrze, ile mi da, powiedział, że pół miliona, a tego łysego się zapytałem, powiedział, że dał mi 5 złotych.
No a czasami już naciskaliśmy te dźwignie, to co nam zrobi jeden raz więcej?
Niestety trochę mnie zamrowiło w ręce i tak się stało przez przypadek, ale 55 osób to chciwe, znaczy chciwi ludzie.
Przez przypadek. Osunąłeś się. Z wrażenia. <laughs>
Chciwi ludzie, tak może. W tym my.
No.
O nie, czyli jest 5 raków i kot.
Co?
I teraz tak. To też jest dylemat, bo na raka patrzysz jako na trochę jak na jedzenie, trochę jak na takie małe żyjątko typu pająk mucha, nie?
No wiadomo, że moim zdaniem te raki po przejechaniu i tak by miały lepiej niż te, które są często do jedzenia, bo oni jakoś dziwnie gotują, więc moim zdaniem one i tak by miały szczęście.
Tak. Podstawowe pytanie, jakie należy sobie zadać, dlaczego te wszystkie zwierzęta stoją na torach?
No właśnie, może wszystkie powinno się rozjechać, bo są głupie i stoją na torach.
No właśnie, to ja zrobię, że do nothing.
Nie?
Aha, tak, że aby raki rozjechało.
Tak.
Aha, no, no. Mały kotek.
I to jest niesprawiedliwe. To jest właściwie taka argumentacja, powiedzmy, osób, które w ogóle nie jedzą mięsa, że wiecie, że koty, psy hodujecie, czy tam chomiki, ale krowy i owce, kury jecie. No,
No ja nie wiem, co o tym w sumie sądzić. No tak jest, no tak się przyzwyczailiśmy.
nie wiem, co o tym. Z drugiej strony.
Także koty jednak są gdzieś tam zazwyczaj i psy troszeczkę, no wyżej, gdzie, ale dla, wiecie, większości osób.
No. Mhm. O.
Ja nie wiem w sumie, czy to jest mądre. Ja sama już nie wiem, jakie mam na ten temat zdanie.
Znaczy, ja mam takie zdanie, że bardzo bym chciał, żeby inżynieria genetyczna poszła w takim kierunku, abyśmy nie musieli zabijać zwierząt, nie?
No tak.
Żebyśmy mogli jeść na przykład takie stuprocentowe mięso kury czy świni, nie musząc jej zabijać.
Ale na przykład tak teoretycznie jest to jakiś argument, że kot jest ssakiem, my jesteśmy ssakami, więc czujemy z nim jakieś troszeczkę więcej wspólnego, go trochę bardziej ze sobą utożsamiamy niż my i rak.
Tak.
Rozumiecie?
Myślę, że o wiele ciekawiej by było, gdyby na przykład kura była na tych torach.
No.
Dobra, i teraz tak. Jeżeli tutaj chodzi o to, że te 5 osób śpi, więc jak je przejedzie ten pociąg, to one nie poczują bólu. Coś trochę, to chyba nie tak działa. <laughs> W sensie, no nie wiem, gdybym spał i nie wiem, i ktoś mnie kopnął w tyłek, to bym raczej to poczuł, nie?
Znaczy, dobra, ale idąc tym tokiem rozumowania, ale w sumie co z tego?
<laughs> Wiem, że to jest tak...
Bo to nawet nie chodzi o to, czy ktoś coś poczuje, bo jak jest rozjechany na placek, to i tak raczej wiele nie będzie pewnie czuł bólu.
No. Nie jest to ten sam temat, co w przypadku eutanazji osób, które są, tak niemiło mówiąc, warzywami. To jest trochę coś innego jednak.
Tak.
Pól.
Czy ja by jednego?
Tak.
Tak.
Tak. Ej, ale patrz, tutaj już jest tak w miarę podzielone.
Aha.
Ciekawe. Dobra.
Co oni są tacy uśmiechnięci? Co, jacyś samobójcy?
Poczekaj. Aha! Oni sami się tutaj ten.
No to tak, no to niech ich rozjedzie.
No ta, ej, słuchajcie, no jeżeli chcecie...
No bo oni się cieszą i ja mam ich unieszczęśliwiać, no bez przesady. A tamten by nie chciał i co?
Tamten by właśnie nie chciał. Więc lepiej tak. Czekaj, co? Czyli on może wjechać na 5 osób, jeżeli nic nie zrobię.
A, dobra, czyli to jest tak, że to nigdy nie skręci do tego typka jednego.
Mhm.
Jeżeli przerzucę tę wajchę, to oni też zginą, natomiast szybciej, jakby mniej bolesne to będzie.
A nie, no to chyba to dobrze.
Ponieważ ten pociąg przejedzie szybciej.
No tak, less pain. Mhm.
Nie, no to jeżeli już tak, no to chyba lepiej w ten sposób, nie?
No chyba tak.
No, powiedzmy sobie szczerze, jak na przykład jest egzekucja więźnia, to też mu wstrzykują coś, a nie na przykład go pałami nawalają, aż umrze, nie?
Chociaż wiesz, no też znowu, gdybyśmy mieli już naprawdę się w to bardzo wczuwać, to wiecie, jest jednak gdzieś ta obawa w ogóle przed jakimkolwiek wpływaniem na coś takiego, tak?
No tak. Okej. Czyli jest jej jeden typek. A, czyli <laughs> jeżeli skieruję ją nie na tego typa, to moja paczka z Amazona się spóźni.
Aha.
No dobra, no to jest...
Mm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, dobra, niech mu będzie.
Niech mu będzie, tylko musi mi potem, wiesz, sam odebrać tę paczkę, nie?
Tak.
Z paczkomatu. Best friend. Aha, dobra, czyli to jest mój najlepszy przyjaciel, a to jest 5 obcych osób.
Aha, no to jest najlepszy.
Powiem tak,
No nie, no wiesz, czy najlepszy przyjaciel, czy jakiś rodzic, czy coś, no to nie, no skręciłabym to. <laughs>
no tak, no jesteśmy samolubnymi ludźmi, no tak jest.
No tak jest, no. A co to dla siebie?
Okej, jest 5 osób.
Aha.
Aha, dobra, czyli tobie się wydaje, że jeżeli użyjesz tej wajchy, to zginie jedna osoba, ale nie masz co do tego pewności, bo zapomniałaś swoich okularów, żeby to zobaczyć.
Mhm. To wtedy jeden.
Więc możesz się
Znając życie, nic bym nie zrobiła tak naprawdę.
usprawiedliwić, że w pewnym sensie jest to jakaś niepełnosprawność i ty nic nie mogłaś zrobić. Tak samo jak widzisz kogoś tonącego, a nie umiesz pływać.
No. No.
Więc nie rób.
Nie wiem, czym coś zrobiła.
Okej.
Jak jestem ślepcem, to co?
Aha, to jest twój pierwszy kuzyn, a to jest reszta kuzyn.
Jakiś dalszy?
Dalszy.
Dalsi w ogóle jacyś tacy, aha.
Dalsi chyba. Tak.
Że mniej tam jacyś...
Dobra, ja nie wiem nawet. Ej, ja nawet pewnie bym nie miał z nimi kontaktu, więc. Ej.
Czyli nic nie robisz.
Czekaj, nie, bo
Nie, powiem ci szczerze, że ja na przykład, jeżeli rzeczywiście miałabym patrzeć na relacje u mnie w rodzinie, to w sumie byłoby mi obojętne. Jakby wszyscy są, więc w sumie niech se jedzie chyba.
właściwie to tak, bo
U ciebie jest chyba podobnie.
ja nie mam kontaktu w ogóle z nikim.
No, więc to nas ratuje w tym zadaniu, tak jakby.
Dobra, czyli to jest 5 starszych osób, a tam jest dziecko. No i teraz tutaj wchodzi, wiecie, wchodzi w grę wartość życia. Czy lepsze jest to życie, które dopiero się może rozwinąć, czy to życie, które już jest tam z 60-70 lat, nie?
Ja bym nacisnęła dźwignię i powiedziała, że był zbyt mały i go nawet nie zauważyłam i by pojechało.
A, dobrze. Ej, mądry wybór. Do widzenia. No, niestety, tak. A może to dziecko Hitlerem by było?
Może ta, no właśnie.
Deadpool też się w drugiej części cofnął, a ostatecznie nic mu nie zrobił. Okej. Czyli to jestem ja, to są moje klony, ale
A klony to tam.
mnie nie obchodzą mnie klony, zwłaszcza, że...
Czyli nic nie robisz.
Czekaj.
Nie, no identyczne klony jak ty i tyle.
Tak. Przy czym klony tak naprawdę nie są identyczne. W sensie mogą wyglądać tak jak ty, ale zupełnie innymi osobami by mogły być, gdyby przeżyły dłużej.
No tak.
Okej, czyli jeżeli nic nie zrobię, to mam 50% szans, że na zabicie dwóch osób, a jeżeli to zrobię, to 10% szans, że to jest 10 osób. Teoretycznie 10% to jest mniej, nie?
Wiesz co, tutaj znowu jest to zadanie, że jest to na tyle do myślenia i tak dalej, żebym po prostu nic nie zrobiła pewnie.
Tak?
No pewnie by jechało. Wiesz, tak jedzie trolejbus, okej, tu jest tyle osób i tak sobie obliczam w głowie.
<laughs> Tak, to jest właśnie ta sytuacja, dla której rozwiązywaliście zadania z treścią w podstawówce.
<laughs> Tak.
Wiecie, typu oblicz sprytnie, Magda miała 20 jabłek, a Janusz 10.
Właśnie po to.
Tak, to właśnie tego typu zadania.
Nie, po prostu by się działo, co chce.
Ej, a ja nie wiem. Ja nie wiem.
A ja nie wiem.
Bo ostatecznie to nawet w sumie na końcu się nie rozwiązuje, nie?
No tak, nie wiadomo, i tak, i tak.
Więc można uznać, że my tak naprawdę, tak czy srak, żylibyśmy w błogiej nieświadomości.
No.
Okej, 5 robotów. No nie, no to są roboty, no.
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 No, no to nic.
Chat GPT, zagrożenie największe dla ludzkości. Nie, żartuję. No ale to są roboty jednak.
Co to?
Teraz tak. Jeżeli uderzy w te trzy, no to 9
Ale puste, tak? Chyba.
puste.
Aha, one kosztowały 900 tysięcy dolarów, tak?
No tak, no ale tutaj powiedzmy, że strata jest tylko i wyłącznie pieniężna, więc
No to nie, no to chyba lepiej w jeden, aby uderzyło.
czekaj, jeszcze tylko się przyjrzę, czy to rzeczywiście chodzi o to, ale raczej tak. Raczej właśnie
No tam też jest jeden empty.
you can put. Nie, no to właśnie biega.
Wszystkie są puste. No to nie wiem, to tutaj już można chyba tak zrobić niby, no. Chyba to mądry w miarę wybór.
Mhm. Okej, czyli ten wagon uwalnia do atmosfery dwutlenek węgla 100 kg każdego roku i to zabija 5 osób w ciągu 30 lat, a
Aha, że aby się rozwalił albo jechał dalej, tak?
nie, no to jechał dalej, bo jak ja dojadę gdzieś do innych miast?
Właśnie, a to i tak jest wagon, a teraz pomyślcie o tych wszystkich samolotach prywatnych różnych gwiazdeczek.
Tak. Tak.
A to jest wagon, który może jakieś osoby różne przewozić.
Co mnie... Tak. Co mnie to obchodzi, jak Taylor Swift do swojego samolotu lata samolotem, nie?
No właśnie. Nie, więc nie robię nic. Nie jestem ekoświrem aż tak.
O tak, rozwaliliby pociąg, a potem by szli na własnych nogach do McDonald'sa.
O!
Co? Aha, jestem...
Ju, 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 ju.
Czyli tak, czyli to są jakby... To jestem ja, tylko zreinkarnowany.
<laughs> Co to jest za wybór w ogóle? <laughs> Czekaj, co? Jesteś... A tamto to co to jest? Co?
Jakby, dobra, chyba wiem o sobie.
Personal.
Ja bym wybrał, że rozjechałbym siebie raz, bo jeżeli to są moje życia, to znaczy, że przynajmniej w 5 życiach będę przejechany i będę to przeżywać.
No. No.
To może lepiej, żebym przeżył to w jednym.
To lepiej w jednym.
Tak mi się wydaje.
A, no chyba tak. No. Lepiej to brzmi.
Tutaj takie pół na pół. Ale nie wiem, czy też dużo osób nie było takich, że tego nie zrozumiały.
Może.
Może ja też tego nie zrozumiałem. Okej.
<laughs>
Aha, czyli nic nie ma, ale chcesz sprankować kierowcę.
To tak, naciśnij.
Nie no, oczywiście tak. Przecież wystarczy powiedzieć, że to tylko prank i od razu wszystko będzie w porządku.
I jest wszystko dobrze.
Tak. Bad citizen, good citizen. Aha, czyli jest zły tylko dlatego, że tutaj jakieś papieżyska porozrzucał.
To znaczy, wiesz co, to jest tak przedstawione, ale czy tak jest w... Czekaj. W opisie? Tak ogólnie chyba, że dobry obywatel i zły obywatel.
No dobra, no.
Niekoniecznie chyba chodzi tylko o śmiecenie.
A.
Czekajcie, ja sprawdzę, co to znaczy litters.
Aha.
Bo jestem ciekaw.
No, że wokół niego są śmieciaki, pewnie tylko do tego się to odniosło. A może właśnie... A, właśnie to tylko o śmieci chodzi.
Śmieci, tak, że śmieci.
O Jezu, ale widzicie, to jest znowu to, że jakbym naprawdę, naprawdę tam stała, no to chyba wolałabym pomimo wszystko nic nie robić.
Ej, nie róbmy nic.
No. No tak, wiecie, tak całkowicie szczerze, jeżeli mam się w to wczuć, no.
Bo, ej. Tak.
No to to, że około kogoś tam papierek jest, to nie wiem, czy bym naciskała tę dźwignię.
Czekaj, <laughs> czekaj, co tu jest, że konstrukcja ma błąd, dzięki czemu dzięki czemu wóz utknął w niekończącej się pętli. I jeżeli teraz nacisnę tę dźwignię, to on wybuchnie. A jeżeli...
Mhm.
Ale przecież to, że on jedzie i w środku są ludzie, nie oznacza, że nie da się ich jakoś wyjąć. Można by było jakoś to, na przykład
Ja bym tak czy inaczej zostawiła ich samym sobie.
nie robię nic.
Nie robię nic.
A może im się to podoba?
A może fajnie.
Okej, to jest mój największy wróg.
Mhm.
Nie, no to wiadomo.
No nie robię nic, nie? No ale niech się... To nie ode mnie zależy. <laughs>
Ja tego nie zrobiłem. W każdym razie, no właśnie nie zrobiłem.
No właśnie. A patrz, jaki uśmiech ten typ miał, nie?
<laughs> Czekaj. Czekaj. Czekaj, co? Że ci ludzie lower their lifespan by 50 years. Czyli co oni zrobili z swoimi planami życiowymi?
Możesz sprawdzić dla pewności, ale
Tak, bo niestety no nie wiem, co to oznacza. No nie będę udawać. Czyli tak, jeżeli nic nie zrobię, to to przejedzie osobę, która obniży jej plany że obniży jej, że jakby jej plany życiowe obniży o 50, tak?
nie wiem, że... Czy nie dożyje... Nie. A, o 50 lat życia jej zabierzesz. A tamtym co? Pewnie, że 10, tak?
Tak. Czyli w sumie to łącznie 50, ale na głowę, nie?
No nie, no nic bym nie robiła pewnie.
Trudno. To...
A to się wyrównuje, bo tam jest wtedy by też razem 50.
O, ale widzisz, przeżył. A może on będzie dłużej żył od nich?
O. Właśnie czemu? To chyba jakiś błąd, co?
Nie, bo to nie miało go zabić. To miało tylko obniżyć jego plany życiowe.
A, dobra, bo ja myślałam, że tak ogólnie, że 50 lat by mu jeszcze zostało życia.
No. Czekaj. Jest 5 osób, albo jeśli to przełączę, To
A, czyli tamci by jeszcze mogli żyć w sumie długo i ewentualnie na przykład zamiast żyć 80 lat, to by żyli 70.
tak.
A no dobra, to może bym przełączyła. Ale nie wiedziałam, to spoko.
A, ale może on będzie mimo, wiesz, może on 150 lat by żył, a teraz 100. System emerytalny tego nie wytrzyma. No dobra, w każdym razie, jeżeli przełączę, to ten pociąg trafi do portalu, który wyśle go w przyszłość, żeby zabił 5 osób za 100 lat. To ja bym tak zrobił, ponieważ wtedy już nie będę żył.
O, i nie będzie na ciebie.
No właśnie. Teraz... <laughs>
Sporo tego.
Tak. Czekaj, co? Czekaj, co? To jest już w ogóle coś, czego ja kompletnie nie rozumiem. Nie wiem, o co tutaj biega. Że jakby ten problem z tobą igra. Playing out before you. Zaraz sprawdzimy. Zaraz sprawdzimy, bo to niby jest to, co było w pierwszym, ale tak naprawdę to nie.
Mhm.
Rozgrywa się przed tobą.
A po prostu nie wiesz, co się stanie, jak naciśniesz? I have a choice, I don't have a choice?
Aha,
Czyli, czekaj, jak I don't have, to właśnie będzie leciał na nich?
że czy mam wybór, czy nie mam wyboru. Nawet nie wiem, czy tu mogę przełączyć to, wiesz? Czy po prostu.
Nie mam wyboru.
Ja nie mam wyboru. A! Okej, czyli to koniec.
Yeah!
Zabiliśmy 75 osób.
A to dobrze?
Dobrze. No, to było ciekawe. Właśnie się zastanawiałem, ile przypadków tutaj zaprezentują.
Mhm. Ale fajnie, tak akurat na pół godziny gameplay, więc spoko.
Tak.
Bo wiecie, to też można by ciągnąć w nieskończoność, ale przyznajmy sobie szczerze, że to już by trochę się nudne zaczęło robić, a tak było tak spoko.
No. Spoko, to w takim razie tak to wygląda z naszej strony i co? I
Możecie też to zrobić i się pochwalić liczbą wypadków.
właśnie. Tak. Albo może w jakimś tam levelu postąpilibyście zupełnie inaczej, bo widzicie tę sytuację no, w odrębny sposób. Także to by było na tyle. No i do następnego.
Pa!